Siemanko, ja jestem Rulalos, a dzisiaj ruszamy w ostatni rajd, czyli rajd Francji. Zapraszam. Dobrze, jesteśmy w garażu i za chwilę zaczynamy. Pierwszy odcinek specjalny, Klevener, 3,3 km, 100% mokrego asfaltu. Nie wiem, czy ktoś z Was zwrócił uwagę na poziom trudności tego odcinka, on jest na 2, więc jest naprawdę banalny odcinek.
100. Right left chicane into right 6 and left 3. Right 5, then right 3 on crest, tight into right 2.
Słuchajcie, niestety ostatni rajd, który będę Wam przedstawiał na YouTube.
Left 6 into right 6 and left 2 open.
Za tydzień będą już skoki narciarskie.
80, left 4 on crest into hairpin right and hairpin left. Right 5 and left 4, then right 2, handbrake.
Także będzie ciekawie. Tyle Wam powiem.
Then left 4 into right 6. And 40, right 6 into hairpin left, very long.
Już wszystkie rajdy Wam przedstawiłem, nie łącznie z tym. Jakby to liczyć, nie?
Left right chicane and left 5 into hairpin right, don't cut. Right 6 and hairpin left, then hairpin right.
Rajd jest dosyć prosty. Jest, widzicie, praktycznie cały asfaltowy.
Left right chicane into left 4, keep middle.
To go chyba wygrał Robert Kubica. A Sebastian Loeb, przepraszam, miał wypadek na nim w swoim ostatnim rajdzie w życiu.
Right 3 into left 2 and right 5 into left 5, then right 4, long. Left right chicane, keep right, cut.
Także nie wszystkim się ten rajd powiódł, nawet mistrzowi świata Sebastianowi Loebowi.
Then jump into right 5, left 6, and right 3 into hairpin left, handbrake. Hairpin right, into left 6, then left right chicane.
No ciekawe, ciekawe to jest, proszę Państwa, bardzo. Niby to jest proste, ale w sumie powiem szczerze, że trzeba uważać na te wszystkie...
Into hairpin right and hairpin left.
No właśnie, bo to jest mokry asfalt, to nie jest suchy asfalt jak w Hiszpanii, tylko mokry.
Right 4, into hairpin left, drop outside and right 2.
Jest trochę dłuższa droga hamowania.
Into left 6 and right left chicane, and hairpin right into hairpin left.
To czuję, jak się to auto ślizga po prostu po drodze.
40, right 5 and left 4 into right 6, long.
Może wy też to słyszycie, nie jestem pewien. Trochę ściszam zawsze dźwięki z gry, żeby po prostu mnie było słychać, bo to też chodzi, prawda?
60, hairpin left, handbrake, and hairpin right, don't cut.
Ojej, wypadliśmy z trasy, niestety, ale na szczęście w magiczny sposób powróciliśmy na nią.
Left 5, into right 4, long, open. 80, past buildings, left 3, tight, Into hairpin right. 80. Finish.
I koniec, proszę Państwa, pierwszego odcinka specjalnego. Koniec! Jest! I ciekawe, która pozycja. Która? Czwarta! Pięknie! 3,85 sekundy straty, straty, straty. Drugi odcinek specjalny 4,5 km. Trochę wyższy poziom trudności. Walkie-talkie, jesteśmy na drugim odcinku specjalnym. 4, 3, 2, 1, go!
Brake, go, go. Left 5, into right 3, into left 2, handbrake.
Dziękuję za wszystkie łapki w górę pod filmikiem z F1.
Right 4, into left 5, into hairpin right, and hairpin left.
A to znaczy tyle, że wam się po prostu podoba też intro, co mnie bardzo cieszy, bo dużo nad nim pracowałem. I dzięki za miłe wynagrodzenie, bo mnie te łapki cieszą, powiem szczerze, naprawdę.
Jump into right 5. Then right 3, tighten, into left right chicane.
Jest taki prosty sposób pokazania, że coś wam się podoba, naprawdę.
Left 2, open, into left 3, and right left chicane. Then right 3 and left 6, into right 3, past rod, into left 4, 150. Left 6, into right 6, and right 2, on dirt.
Ojojoj, tu mieliśmy część, oj, skracamy, skracamy.
And 40, left 2, handbrake. Then right 6 and left 2, cut, slippery.
Cut, dobra.
60, left 2, on tarmac, handbrake.
Ściąłem, ściąłem.
Right 2, 100. Careful, left 2, barrier outside.
No i szóste miejsce, no w sumie, <laughs>
Then right 4, into hairpin left, drop outside.
no ciekawie to wygląda.
60, hairpin right, handbrake.
Oj, za duży tutaj był uślizg. Oj, bez sensu, że tak ściąłem, bez sensu, tam jeszcze skała była.
Then left 4, long.
Straciłem dużo czasu.
Into right 4, very long. Left 6, into right 4.
Ojej, ojej! Jaka strata. Oj, oj, oj.
Into left 5 and right 4, tighten.
No niestety.
Into left 3, long.
Błąd, duży błąd.
Left 6 and right 5.
I ogromna strata.
Into right 5 and left 4.
No nie będzie dobrego miejsca chyba.
Then right 6, into left right chicane.
Może to jakoś nadrobię, ale no nie wiem, nie wiem, naprawdę nie wiem, co z tym fantem zrobić w tym momencie.
Hairpin left, into hairpin right. Left 2, into right left chicane.
Ach, kurczaczek, kurczaczek.
Into right 3, then hairpin left. 80, right 2.
O Boż. Wow, jaka przepaść, siema.
Left 5, tighten, into left 3,
Ale jest 11 miejsce, ale 12 sekund straty, to niedobrze.
hairpin right.
Chyba nawet tyle, ile było.
Left 3, drop outside, And right left chicane.
Jak dobrze pójdzie, to trochę ta strata się zmniejszy, ale jak dobrze pójdzie.
Then right 4, 100. Hairpin left, open, into left 6, long,
Ja... Bez sensu. No niby takie proste, a takie trudne, widzicie, no siema.
And right 3 into hairpin left, handbrake, trees outside. Right left chicane, don't cut, into right 4, long.
Ale tam pachołki ścinam. No, fatalny odcinek w moim wykonaniu, niestety.
Made it.
Fatalny! Ale kończymy go na szczęście już. I jedziemy do serwis parku, aby sobie naprawić auto. No. 9. miejsce, 12 sekund straty. Już jesteśmy w serwis parku i sobie naprawmy autko. No, tylko skrzynia biegów niestety nie została naprawiona. First Plan to jest kolejny odcinek specjalny, 4,1 km. Okej, jesteśmy. 4, 3, 2, 1, go!
Go! 60, right 4, into left 3, and right 3, then hairpin left.
Oj, tu już jechałem.
Hairpin right, into left 6, then left right chicane.
Mi się to miejsce nie kojarzy dobrze, nie wiem czemu.
Into hairpin right, and hairpin left.
Gdzie naprawione są koła, bo tylko skrzynia biegów jest uszkodzona i karoseria. I od razu lepiej się auto ślizga.
Right 4, into hairpin left, drop outside, and right 2.
Lepiej się je prowadzi też. Czuć, no gdyby była jeszcze skrzynia biegów naprawiona, to wtedy by jeszcze auto lepiej przyspieszało, moim zdaniem.
Into left 6, and right left chicane. And hairpin right, into hairpin left.
Ale tu ciasno jest! Ojej, ojej.
40, right 5, and left 4, into right 6, long.
No to źle, źle żeśmy tu przyjechali. Chociaż w sumie nie aż tak, jak mi się wydawało.
60, hairpin left, handbrake, and hairpin right, don't cut.
Ale to można było spokojnie wyciągnąć na pierwsze miejsce na tym odcinku, bo był tak banalny fragment. Aj, aj, aj.
Left 5, into right 4, long, open.
No tutaj tracimy trochę, wyjeżdżamy za bardzo z trasy i jest niestety katastrofa.
80, past buildings, left 3, tightens, into hairpin right.
Odcinek miejski, nie lubię takich odcinków. Bardzo nie lubię takich odcinków.
100, left 4.
Macie przykład rajd Portugalii, gdzie po prostu straciłem masę czasu, chyba 3 sekundy w mieście.
60, right left chicane, then right 3.
Zresztą był ten odcinek miejski taki specyficzny, tam to wyjątkowo było perfidnie ciasno.
And 80, left 4, into right 5. Then left 4, into right 5.
Jakieś wąskie tunele, w ogóle coś takiego, takie bez sensu to było totalnie.
Left 3, tightens, into right 4, then left 5. And right left chicane, into hairpin right. Left 2, open, into right 5, and hairpin left. Right 6, long, then right 2.
No i Sebastian Loeb kończy kolejny fragment trasy i jest piąty, także bardzo
100.
dobrze Sebastian Loeb.
Left 4, right left chicane, and right 2, into hairpin left.
Kilka sekund straty, ale na pewno to spróbuję nadrobić. Tutaj uwaga, uwaga, bo drzewa są blisko.
And right 3, then left 3.
Blisko są drzewka. Bardzo blisko.
Hairpin right, into left 3 and right 5. Right 2. Then hairpin left and right 3.
No na szczęście tylko karoserię uszkodziliśmy, bo gdybyśmy uszkodzili coś innego, to byłoby źle. Na przykład mówię, te opony, to jest masakra, jak sobie uszkodzimy opony.
Into left 6, into right 6. Then left 6, right 4. And left 6 and right 6. Left 3, then right 4, tight, into left 4.
Naprawdę czasami warto przyhamować, niż potem cierpieć z tego powodu.
And right 6, into left 4, long.
Ja też ten pierwszy fragment przyjechałem tak wolno.
60, finish.
Koniec! A byłem czwarty, także naprawdę dobrze, dobrze pojechałem. Teraz które miejsce? Czwarte znowu, super. I awans na piąte miejsce w rajdzie. Kolejny odcinek specjalny, 3,5 km. Piękny dzionek nam dziś nastał. 2, 1, go. I miasteczko, jak widzę. Oczywiście mój ulubiony fragment. Tylko że w tą drugą stronę niestety. Ojej! No, tu miałem farta. Dosyć sporego. Oj, bardzo dobrze przyjechałem, bo tu mogę stracić dużo mocy. Pięknie, pięknie. Ojej, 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 ojej! Jest, udało się wybronić. Z kontry tak naprawdę. Oj, pogubiłem się w tym momencie niestety. Ajajajajaj, coś się dzieje! Normalnie. Ale słychać te opony, jak pracują, jak jest po prostu ta... Jakieś ślizganie się, no niestety fatalnie jadę ten odcinek, tak. Niestety zbyt asekuracyjnie moim zdaniem. Ale taki odcinek niestety, taki dziwny dosyć. Mówię, wolę czasami przyhamować, niż potem cierpieć z tego powodu. Wow. Ach, kurczaczek.
Into right 5 and left right chicane.
No jest nieco lepiej.
Hairpin right.
Aczkolwiek nie mogę tracić dużo sekund.
Left 3 and 60.
Już w rajdzie mam 16 sekund straty do lidera.
Keep middle.
To jest dużo, niestety. Chociaż w sumie w rajdach to jest do odrobienia na jednym odcinku.
Into right 4 and left 2.
Tych prawdziwych, no.
Don't cut.
Ojojoj, tu mieliśmy farta i to sporego.
Right 4. Into left 5, into hairpin right and hairpin left.
Proszę państwa. Tam to było blisko, tu też jest blisko. Tu się zaczyna jakiś odcinek z tego co kojarzę, nie pamiętam który.
Jump into right 5. Then right 3, tighten. Into left right chicane.
Coraz więcej straty, ale o dziwo wyższa pozycja, więc coś tu chyba jest nie tak.
Left 2, open. Into left 3 and right left chicane.
Każdy traci, po prostu każdy traci i lider się cały czas oddala, każdy traci te sekundy i dlatego po prostu
Then right 3 and left 6 into right 3, past rock, into left 4.
jest tak ciekawie.
Finish.
Okej, koniec kolejnego odcinka specjalnego i możemy sobie naprawić auto. Szóste miejsce, myślałem, że siódme. Szóste miejsce. I szóste w rajdzie. Miejsce do naprawienia samochodów jest właśnie przed nami. I naprawione autko piękne, zobaczcie. Kolejny odcinek specjalny, 6,4 km. Oj, będzie długo, będzie długo. Dobra, proszę Państwa, szykujcie się na wysokie loty, bo przed nami długi odcinek. Ponad 6 km.
Go. Left 2, open, into right left chicane.
Go. Grubo się zaczyna od dwójki, proszę Państwa.
And right 3, then hairpin left. 80, right 2.
No super, super jadę, pięknie. Nowiutkie auto i widzę, że to tak wykorzystuję.
Left 3, tighten, into left 5, and hairpin right.
Ło, puściłem <laughs> kierownicę w trakcie jazdy, w trakcie zakrętu.
Hairpin left, drop outside, and right left chicane.
Siema.
Then right 4, 100. Hairpin left, open, into left 6, long. Then hairpin right, into left 6,
Bez sensu to jest, ja nie wierzę, nie.
and right 3, into hairpin left, handbrake, trees outside.
O Boż, bojo, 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 bojo.
Right left chicane, don't cut, into right 4, long.
Dlaczego? O, ale nas wybiło, proszę Państwa, i to niesamowicie.
60, left 3, into right 4,
No, nie jest tak źle w sumie, ja myślałem, że będzie gorzej.
then left 4, into right 4. 60, left 2,
Wow, tutaj to jest ciekawy fragment.
and right left chicane, then right 3, pavement, 80.
Taki szybki. Miasteczko! Moje ulubione! Yeah! Oh yeah!
Hairpin left, handbrake, into right 4, don't cut.
Moje ulubione miasteczko! Tak, już tu jechałem kilka razy, chyba dwa. Nawet trzy, bo w drugą stronę też tak jechałem.
150, on crest, into left 3.
Tak jechałem, o.
Right 5, into hairpin left, and hairpin right. Left 5, long.
Then right 4 into left 5, into hairpin right and hairpin left.
O, no tym razem tu nie miałem takiego pecha.
Wall outside.
Zobacz, jak to jest ciasno, to niby jest prosty rajd, niby cały asfaltowy praktycznie, ale...
Right left chicane and right 4, careful, into left 2.
Zobaczcie, jaka to jest masakra.
Then hairpin right into left 5.
A nie tracę tak dużo czasu, super! Po 3 sekundy tracę, to mało. To się wydłuży wszystko jeszcze, spokojnie, to jest dopiero drugi pomiar czasu.
Hairpin right, handbrake, and hairpin left. Then right left chicane and hairpin left, tighten. Into hairpin right.
No, trochę mi skrzynia biegów się nawaliła, trochę się pobawiłem nią.
Whoa, careful.
Aż! Uderzyłem o drzewo, drugi raz uderzyłem o drzewo, pech.
60, jump, into right left chicane and left 3, keep right, very long.
W ostatnim moim rajdzie w karierze. Ostatnim.
Then right 5 and left 2 into hairpin right, into left 3.
Na YouTubie. Oj. No tu to trochę przesadziłem.
Left right chicane and right left chicane into hairpin left, then hairpin right.
No, tu to miałem do farta. No, farta dużego w tym rajdzie, naprawdę.
Right 6.
No, 7 sekund straty.
Hairpin left, into right 5 and left right chicane.
No to jest niestety porażające tempo moje. No to dwa razy niestety uderzenie w drzewo i tutaj chyba zahaczyłem lekko o skałę i miałem spory problem z przyczepnością, mi wybiło tył.
Hairpin right. Left 3 and 60, keep middle.
Oj, tego fragmentu kompletnie nie kojarzę.
Into right 4 and left 2, don't cut. Right 4, into left 5, into hairpin right and hairpin left.
Wiem, że takie piękne fragmenty są bardzo niebezpieczne, między innymi Meksyk, taka przepaść wielka, nie ma żadnej osłony. Po prostu jak spadniesz, to już masz przekichane.
Jump into right 5.
Powiedzmy tak.
Then right 3, tighten, into left right chicane.
Tutaj trójeczka, no pięknie.
Left 2, open, into left 3 and right left chicane. Then right 3 and left 6, into right 3, past rock, into left 4. 150, left 6, into right 6. And right 6, oh, that was risky.
Ojej, ojej! Noż nie wierzę w to.
And 40, left 2, handbrake.
A i po co tak szybko tu jechałem? Noż nie wiesz, no.
Then right 6 and left 2, cut, slippery. 60, left 2, on tarmac, handbrake.
Kurczę, szkoda.
Right 2, 100.
Lepiej mi idzie w Formule 1, to zdecydowanie.
Careful, left 2, barrier outside. Then right 4, into hairpin left, drop outside.
W sumie tak jak Robertowi mi idzie. Też mu przecież w rajdzie Portugalii koło urwało, nie?
60, hairpin right, handbrake, finish.
No pięknie. Dobra, no będzie daleko, będę daleko, bo tam sporo straciłem czasu. Ósmy jestem, więc w sumie tak nie jest tak źle. Ale walczę z Esbergiem. Proszę Państwa, ostatni odcinek specjalny, 2,5 km. Piękne krajobrazy, naprawdę piękne. To jest mój ostatni odcinek specjalny w tej grze.
Go.
Go!
Left 4, into left 2, handbrake.
Bardzo uszkodzony samochód.
60, right 2, barrier outside, on dirt, cut.
Zobaczymy, jak ten odcinek skończę, bo coś czuję, że on jest trudny. Tylko że jest krótki, no widzicie.
Then right 2, cut.
Prowadzę!
Into left 6, and right 2, on dirt. Left 6, then left 2, on tarmac. And left 5, into right 6.
Wjeżdżamy na asfalt. Aj, no tutaj trochę straciłem niestety. Mogłem wcześniej wyhamować.
100, right 4, into left right chicane, wall inside, and left 4.
Oj, po co tak szeroko tutaj?
Right 5, then right 3, on crest, tight, into right 2.
No, tu miałem farta, znowu.
Left 6, into right 6, and left 2, open.
Szczęście sprzyja lepszym, jak to się mówi.
80, left 4, on crest, into hairpin right, and hairpin left.
Mocno uszkodzony już jest samochód, naprawdę mocno, ale ja daję z siebie wszystko.
Right 5, and left 4, then right 2, handbrake.
A Sebastian Loeb daje z siebie wszystko, czy da radę tutaj coś wycisnąć?
Then left 4, keep middle, and 40, right 3, into hairpin left, very long. Left right chicane, and left 5, into hairpin right, don't cut.
Nie wiem, który jest Estberg, a z nim walczę o szóste miejsce.
Right 6, and hairpin left, then hairpin right.
Muszę uważać, tam było kilka setnych przewagi mojej, kilka dziesiątych sekundy przewagi mojej nad Estbergiem.
Left right chicane, into left 4, keep middle, made it.
Koniec, proszę Państwa!
Finish.
Koniec rajdów! Koniec! I co? I piąte miejsce, brawo! Szóste miejsce w rajdzie. Cóż, słuchajcie, to był ostatni odcinek z WRC na moim kanale. Może ta gra się jeszcze kiedyś pojawi, nie wykluczam tego, ale w najbliższym czasie na pewno nie. Za tydzień ruszamy w nową przygodę, zupełnie coś nowego, czyli w skoki narciarskie. Ja tym samym Wam bardzo dziękuję za wszelkie pozytywne opinie odnośnie tej gry, za wszelkie łapki w tej grze, za wszelkie pozytywne komentarze typu dobra jazda i tak dalej, że nowy młody Kubica się rodzi, coś w tym stylu. Więc cóż, dziękuję za to Wam wszystko. Bardzo dziękuję tym, którzy tą serię oglądali, a tym, którzy nie oglądali i czekali na coś innego, to zapraszam już za tydzień na skoki narciarskie. Trzymajcie się, dzięki serdecznie jeszcze raz i pa pa.